Santa Cruz de la Palma. Sklepie, żeby zakupić artykuł pierwszej potrzeby i przypomniała mi się taka sentencja z tego, jak pierwszy raz byłem w Hiszpanii z kolegami i tam opowiadano nam, jak Polaków nazywa. Polacos borrachos, co oznacza Polacy bardzo dużo piją. No, coś tu pisało Los Llanos de Ariadne. Tak mi się wydaje, że może być to coś, ta nazwa tej drogi, Nić Ariadny. No i to by tak oddawało charakter tej drogi. Przypominamy sobie ten mit o labiryncie Minotaura i nici Ariadny. Przed nami fajny taki samochód Toyoty.
Banany jedzie.
Wygląda, powiem wam, A ta ja.
<laughs> Ale patrz, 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 ten plan drugi.
No.
Widziałeś tę chałupę?
Pięknie. Ta rozwałka totalna, dobra. Patrz, tam jakiś kościół. I tam do dekadencji pojechała po Toyotę. Punta La Nana. Tu byliśmy. Wiesz? Zjechaliśmy sobie na plażę. Tunel za tunelem. A u nas świętują, jak jakiś tunel otworzy.
Za czterysta metrów, na rondzie drugi zjazd.
Jedziemy sobie przez wulkaniczną krainę i powiem wam tak, te całe nasze polskie chełpienia się o tym, jak drogę oddano, jak ją zrobiono, jak zrobiono tunel i tak dalej, to można o kant stołu rozbić z inżynierią tutaj, jaka została zastosowana przy budowie tych dróg. I te drogi są, istnieją. A u nas ktoś jakiś tunel wydrąży i wielkie halo. Albo zrobi most, wielkie halo. Otworzy jakiś odcinek na wiosce, wyleje asfalt, wielkie halo. No. A tutaj mamy naprawdę kawał solidnej roboty. No i trzeba powiedzieć, że ludzie się tu napracowali przy tym. Kraj górzysty, skalisty, skała tufowa, ale też i bazaltowa. Trzeba ryć w niej. A u nas mamy ziemię i jest problem. I mamy banany.
Zakręt.
Zakrętów jest tyle, że
<laughs> Nie ma odcinków prostych.
nie ma odcinków prostych. Na szczęście jesteśmy z gór, więc mi to nie przeszkadza, bo jestem przyzwyczajony do jeżdżenia w takich warunkach. Wręcz dla mnie to jest naturalne, ale jest kręcenie. No, ktoś jak lubi jeździć samochodem po, w terenie górskim, to mógłby sobie tutaj niezłe O S robić. A nawet powiem wam, <clears throat> że sporo kierowców z zachodu przyjeżdża tutaj po to, żeby właśnie sobie pojeździć tak w terenie górskim. Najczęściej są to młode osoby i to widać wtedy jakieś zapisy na, na GoProsie, jak sobie ktoś tam jakiś odcinek pokonuje i tak dalej, nie? Robi tak zwanego górskiego O S-a. O, jedzie kolarz, patrz, ma powera, pokazuje mi, że wolno, dobra, jedziemy.